Hej, witam was w kolejnym odcinku z Ford Racing trzy. Ja jestem Delta. I tak jak powiedziałem w ostatnim odcinku, w dzisiejszym odcinku zajmiemy się yy, siedemdziesiąt trzy X B Falcon G T.
G T.
I to będzie prze, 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 przejmowanie. Tutaj mamy... O nie, tu będzie ten skill jeżdżenia. A tu będzie y, wyprzedzanie. To najpierw, najpierw to.
Challenge selected.
Hard i spróbujemy.
Let's race.
Nasz brat bliźniak jedzie z nami.
Three, two, one, go.
Dobra. Okej. Dobra. O, o cholera, ale jesteś też ciężki gnojek. Falcon cholerny jeden. Wolę Kapitana Amerykę. A nie, sorry, teraz Falcon nie jest Kapitan Ameryką. Ups. Dobra, wyprzedzamy, wyprzedzamy. Nie może być szybszy ode mnie, ty gnoju. Dawaj, grzyj, grzyj, grzyj. No szybciej! Łup, jakieś artefakty widziałem. No dawaj! Chłopie. Dobra, oho, oho, jego ass. Your ass is ma... Albo nie jest. Za bardzo się podekscytowałem. Perspektywą jego tyłka. Tutaj, dobra. Czy ja przegram? Nie pamiętam, jaki to rodzaj wyścigu. Czy ja przegrywam?
Draft your partner to change the baton.
Wow, wow, what? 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 Co? Co ja mam robić? Dobra, wiesz co, ja restartuję, bo po prostu to wyszło słabo.
Three, two, one, go.
Dobra. Spieprzaj, chłopie, nie, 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 nie. Ty nie będziesz mi tutaj wyprzedzał mnie.
Do przodu jedziemy, jesteśmy pierwsi. My. I teraz do przodu dajemy czadu. Dobra. Spieprzaj, chłopie. Kurde, nam dosłownie na dupie siedzi. Nie, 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 nie. Kurna mać! Chłopie. Fucking asshole. O, się rozkraczył, super. Uff, ta mapa jest fajna, kiedy się fajnymi samochodami na niej jedzie. Ten, ten tylko fajnie wygląda. Albo dobra, nie, sterowanie ma całkiem okej. Po prostu gram na hard, ja najczęściej gram na medium, tak żeby było vanilla experience. A nie takie po prostu ściskanie tyłków. Pośladków, sorry. Ściskanie tyłków, what? I teraz trzeba będzie jakiś, kurde, ten, po prostu transformacja. Nie, no skąd ty się tu wziąłeś, gnoju? Mówię, że ma rubber banding jakiś. Dobra.
Draft your partner to change the baton.
Muszę moje, moje auto, że tak powiem, z zmaterializować.
Baton change successful.
Dobra. Fuck off. Time change successful. To dobrze. Teraz muszę tego jakby wy wyczaić, jak jedzie się nim. On ma ciężki ciężar samochodu. Ciężką karoserię masz. <clears throat> O Boże. Jest tuż za mną. Dobra, jedzie po tej stronie. Nie, nie, nie. Spieprzaj. Nie, nie. Nie, spieprzaj, chłopie. No, hej. Będę chujem. Galaxy. Ale samochód, no. Tak, muszę kręcić, kurde, jeździć innymi samochodami, żeby zdobyć ten pierwszy. What the fuck? Dobra. Nie, nie, spieprzaj. To jest moje pole kukurydzy. Nie jesteś tu mile widziany. O, dobra. Tu jest, tu grzejemy, tu grzejemy. Jest z tej strony, dobra. Nie, nie, spieprzaj, chłopie.
Draft your partner to change the baton.
Co to ma być?
Baton change successful.
Co to ma być za przedpotopowy samochód? Kolejna syrenka. Oh my god! nineteen convertible forty-six. Kurde, samochód z czterdziestego szóstego roku, what the fuck? Dobra, o! Ej, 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 ej. Ty się tutaj, tutaj sobie nie myśl za dużo, chłopie. Jesteś różowy, może ładny, ale to jakby nie znaczy, że możesz mnie tutaj popychać. What the fuck are you? Okej, nie, nie jest za szybki chyba. Z tego co widzę. <clears throat> Dobra, muszę po prostu go tutaj trzymać za sobą. Nie, nie, nie. Hop, hop. Ojej! Ojej! Nie, jakby patrzę się za bardzo za siebie, a powinienem się przed siebie patrzeć. Na trasę. O nie, nie. Spieprzaj, chłopie. Hop, hop, hop. Dobra. Kurde, boostuj mnie, gnoju. Jeszcze ci się zachciewa. <clears throat> Mi zakręt. Kurde, krowa tam jest jakaś. <laughs> I bang.
You win!
Udało się, dobra. Uff. Jestem dalej amatorem tylko. Jedynie amatorem.
Car collected.
Dostaję ten samochód. Dostaję kolory do niego.
Livery pack collected.
Dostaję trasę. I co teraz?
Race type selected.
Dostaję jeszcze typ z wyścigu.
Token collected.
Token. I co teraz?
Challenge unlocked.
Torino Sport. Ok. Exit. Teraz pora na zielonego szerszenia.
G T.
Driving skills. <clears throat> Kurde, napiję się zanim to zrobię.
Challenge selected.
O, to tutaj się zdobywa więcej czasu, dobra.
Let's race. Drive through the cone gates to earn more time.
Tak, wiem, drive through the cone gates.
Three, two, one, go.
Dobra. Tędy, tędy. Czemu tak się rozklekotałeś, chłopie? Dobra.
Nice.
Nice! No dzięki. Dobra, bo zaraz koki będę i co wtedy?
Good.
O! No i co powiedziałem? Już się rozpieprzyło. Zakręt. O! Po, po, pyknąłem go tak jakby. Dobra, co tutaj? Gdzie tutaj jest? Tu!
Good.
Trochę słabo, jak nie widzę, co jest przede mną, jak jest pode mną trochę. Dobra, nie muszę grzać, nie mogę tutaj zwalniać. Ja lubię zwalniać, ale nie mogę. That's not the time for that.
Awesome.
Awesome, thanks, dobra. To nie jest najgorsza trasa do tego, tak myślę. Chociaż te, te górki trochę i pagórki są takie trochę słabe właśnie. W takich momentach jak ten, trochę kiedy nie widzę, co się dzieje. Dobra, o, be, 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 be.
Superb.
Nie, udało się. Okej, teraz przede mną. Co teraz? Gdzie teraz? Gdzie teraz? Tutaj.
Outstanding.
No i chuj. Właśnie, dobra. O! A nie! Dawaj go.
Nice.
Rozgrzewaj się, dawaj czadu, dawaj czadu, dawaj czadu. Nie, nie, nie. Nie możesz się kończyć w czasie, ja jeszcze tutaj jestem.
Good.
I am still here. Nie.
Finish.
Dobra, udało się.
You win.
I passed. Tu dwa pominąłem. To nie tak źle. Ten nie ma kolorów chyba, mamy chyba normalnego Mustanga, tak mi się wydaje.
Car collected.
Tak, mamy ten
Track collected.
Mustang, ten trasę, ten rodzaj wyścigu, token i co teraz?
Race type collected. Token collected.
Eee... A wezmę Thunderbirda, żeby... A Thunderbird jest normalny. <laughs> Okej. Ale jeszcze skończmy tego tutaj.
G T.
Ten ma wy... wyprzedzenie. City Highway.
Challenge selected.
Dobra. Overtake as many ten... Okej, czyli muszę wyprzedzić jak najwięcej za...
Let's race.
O cholera jasna, dobra.
Three, two, one, go.
O cholera, nie! Jeszcze raz. <laughs> Z, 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 ten, w ostatnim momencie ten.
Three, two, one, go.
Dobra, dawaj czadu, hej, hej! Hej ho! A, czyli to jest po prostu wyprzedzanie. Łop, jeden. Łop, drugi, dobra. O, e, e, ale żeś się wcisnął w te krzaki, dobra. Nie, nie, nie. Dobra. Ile ich? O, cholera, mam dwadzieścia pięć ich złapać, okej. Dobra, dawaj, dajemy czadu w takim razie. Gotta catch 'em all.
Good.
Ten ma, ten ma dobre zawieszenie, aczkolwiek się trochę rozklekotałem. Dobra, jedź, jedź, jedź. Dajemy czadu, dajemy czadu, to jest dobrze. Dobra. Jeden. Drugi. Tutaj po we-, z wewnętrzny jadę, więc. Trzeci, siódmy, znaczy się, sorry. Siódem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Czy ten będzie tutaj po wewnętrzny jechał? Nie. Po dwanaście, dobra.
Trzynaście. Czternaście. Piętnaście. Syrenka wyprzedzona.
Exceptional.
Wyprzedzony. Wyprzedzony. Spieprzaj. Wy, wyprzedzony. Wyprzedzony. Dobra, jeszcze tylko ten, siedem. Nie? Raz. O, e. <gasps> Za, nie, to, to clean, dobra, to tylko clean overtaking. Dobra, jedno. A miałem dobry stick. Dwa. Nie, nie, nie. Nie, nie. Jeden. Dawaj, ostatni. Nie, jeszcze trzy. To mi się nie uda, nie!
Finish.
No i przegrałem.
You lose.
Ja pieprzę, a tak dobrze mi szło. Ale jestem lamus. Dobra. Miałem, miałem kiepski start tutaj też.
One, go.
Dawaj, czadu! Dobra. Po tej stronie. Ten jeszcze po tej stronie jedzie. Dawaj go szybko, żeby po tej stronie teraz, dobra. Nie, nie, za duży hamulec. Po której stronie? Po tej jedziesz. Nie! Już go prawie obiłem, cholera. Pościg! Dobra, dobra, nie, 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 wjeżdżaj po wewnętrzną, nie, nie, nie. A fuck off, dobra. Co tam śpiewa chłopek jakiś what? Dobra, jeden. Dobra, dwa. Dobra, on jedzie tutaj. Po tej stronie. Trzy. Grzej, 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 jak najwięcej. Cztery. Osiem. Dziewięć. Pięć.
Awesome.
Cztery. O, la, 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 la. Dawaj go, grzejemy, w dół. Dawaj, dawaj. Po jakiej stronie ty jedziesz, chłopie? To nie jest optymalne, dobra. piętnaście. Szesnaście. Czasowo to słabo wygląda, ale jedziemy. Nie, po złej stronie. Dobra. Chcę go przegonić. Jedziemy. No dobra, dodatkowe pięć sekund, dzięki. Po której ty jedziesz, chłopie? Po tej stronie. Nie, nie zjeżdżaj. Dobra. Nie, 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 zostawcie mnie w spokoju.
No chyba nie, serio? Nie uda mi się.
Finish. You lose.
What the fuck, dobra. Jeszcze raz.
Three.
Cholerne timery, wy i wasze timery. A good start, tam po good start, dobra. Ten stay. Najlepiej się nie obijać o żadnego, bo to na pewno źle, to naprawdę przeszkadza, dobra. I nie hamować raczej tym samochodem. Tym samochodem raczej nie hamować, okej. Drugi. Tym po prostu drift. Dobra, i overtaking.
Good.
Skupienie mam mocne. Dobra. Jeden. Tu jest, tu jest po prostu idealna możliwość strików. Dawaj, go. Go, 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 go.
Awesome.
Obijanie się o nich nie ma sensu, bo po prostu przez to jakby traci się szybkość, a to już najważniejsze tutaj. Dobra.
Super.
Okej, dobra. Dawaj czadu, dawaj czadu. Tego teraz szybko, zanim zjedzie. Dobra. Tak, oni teraz po tej stronie. I teraz po... A po tej stronie dalej go mogę wyprzedzić. Okej.
Exceptional.
Dawaj do przodu, do przodu. Szybko, szybko, szybko. Po której stronie? Nie, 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 nie. Dobra. Końcówka mi nie wychodzi. Dawaj czadu, super, dawaj. Jeden. Dwa.
Sensational.
Dawaj pięć, jeszcze pięć! Dobra. Jeden. O nie, nie. Come on, come on. To się nie uda. What the fuck? Nie.
Finish. You lose.
Ja pieprzę. <laughs> Jeszcze raz, I guess. Fuck me, man. Dobra.
Three, two, one, go.
Dobra. No i chuj. Dobra, jeszcze raz. Ale to chwileczkę. Dobra. Próbujemy jeszcze raz.
Three, two, one, go.
Nie, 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 nie. Ja muszę mieć dobry boost. Muszę mieć dobry boost.
Three, two, one, go.
Dobra, to jest dobry boost. To mi się, to, to mi się podoba.
Dawaj. Muszę mieć ten, kurde, niesamowity speed muszę mieć też.
Good.
I go właśnie straciłem, hej. Szybko, dobra. Dobra, kolejny.
Awesome.
To nie jest takie trudne, tylko trzeba się skupić.
Superb.
Nie, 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 nie. Good lord.
Exceptional.
No wyprzedź go tutaj, tak, tak, tak. Go, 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 go. Dobra. Minus... Aha, dobra, to jak to się ten, to jeszcze odejmuje mi czas. Zajebiście. Dobra, dawaj go czadu tutaj. No, no. Jeden, dwa, trzy. Dawaj go, dawaj. Nie, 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 nie. No.
Good.
Coś znowu nie uda. Cholera jasna, no. To jest ten jebany... No! No i kurna mać!
Finish. You lose.
Już prawie się udało, dwadzieścia cztery. O ja pieprzę. Cały odcinek będzie to.
Three, two, one, go.
Czemu dobry start tylko? Dobra. Trudno. Tego najpierw. Muszę ogarnąć ten zakręt po prostu jakoś. Ten, nie ten, tylko ten następny. Dobra, ten jedzie po tej stronie. Dobra. Prawie go uderzyłem, prawie go już ten rozpieprzyłem. Jedzie po zewnętrznej. Dobra.
Good.
Na pewno nie mogę żadnego się wbijać, bo to po prostu mi odejmuje czas, co jest do dupy mechaniką, no ale fair. Już powiedzmy, że dostaję czas za parę tych, tych, więc odejmują mi czas, jak go strącę. Znaczy byłoby miło, jakby mi dodawali czas za każdego, którego wyprzedzę, ale to już byłoby trochę za, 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 za fajnie. Dobra.
Awesome.
Bardziej na to, żeby jechać po prostu trasą, tak, niż, niż to, żeby ich wyprzedzać. Po prostu trzeba ich nie pykać jakby też. A no, tak jak tutaj. Ale dobra, jeszcze nie, nie zginęliśmy. Dobra.
Good.
Dobra, wyprzedzony. I ten też, ten też. Nie, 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 nie po tej stronie. Ale został wyprzedzony, więc... Dobra, to jest, to jest ten decydujący moment. Dobra, po, po tej stronie. Nie, chłopaki, no come on! sześć sekund. Raz.
Good.
Dwa. Dodatkowe pięć sekund. Trzeci. Dawaj go, dawaj, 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 dawaj.
Finish.
O, da.
You
Nie, kurna mać, jak to?
Three, two, one, go.
Dobra, dobra. Spokój. Tranquility. Muszę ślizgać między tymi samochodami jak normalnie, jak nóż w maśle. Teraz idzie po tej, więc go wyprzedzimy po tej stronie. Nie po tamtej, ale teraz będzie skręcał. Więc teraz jedziemy po tej. Teraz on jedzie po tej! Gnój. Dobra, dobra. Teraz spróbuję tutaj może. Dobra, dawaj, grzej. Prosto przed nich.
Good.
Dobra, i teraz tutaj. Nie po tej stronie.
Awesome.
Zła strona. Dobra. Jego po tej.
Superb.
Grzej, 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 grzej. Go, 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 go. Nie po tej stronie. Po tej stronie.
Finish. You lose.
I się kurna nie... Jak to? Ile miałem? To będzie długi odcinek, to będzie długi odcinek i będzie ciągle to samo.
Two, one, go.
Po lewej. Po prawej. Po lewej, znaczy prawej. Dawaj, czadu. Ten idzie po lewej będzie.
Good.
Dobra, muszę to ogarnąć, ten zakręt. Tak, ten, jak to się mówi, yy, praktyka czyni mistrza, więc teraz po tej stronie. Kurna, jedź w samochodzie. Wiedzie we mnie. Nie, nie wiedzie we mnie, dobra. Wyprzedzam, wyprzedzamy.
Awesome.
Jakby w ten, w, w otoczenie mogę się wjebać. W nich nie. Dlaczego to takie, jakby czemu to jest takie trudne? Zostało mi zawsze tylko dwóch czy trzech. Dobra, tego.
Superb.
Teraz tego tutaj. Teraz tego tutaj po tej stronie. A tego kolejnego po tamtej. Prawie. No, no, no.
Exceptional.
Dobra. Jeden. Drugi. To był chujowy zakręt. Dobra, on jedzie po tamtej stronie, więc... Nie, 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 nie!
Sensational.
Grzej, grzej, grzej. Raz. O ty gnoju jeden! Z drogi! Nie pozwolę się wrobić w konia. Dobra. Czy tam nie? Nie. O!
Finish.
Udało się, dobra.
You win.
Dobra, walić was. Tak, udało mi się.
Car collected.
Mam samochód, mam kolor, mam to, mam token.
Livery pack collected. Race type collected. Token collected. Challenge unlocked.
Focus, dobra.
Shield collected.
O, mam shield, zajebiście. Mam samochody wszystkie, dobra. Koniec dzisiejszego odcinka, bo to pięćset razy zajęło, ale trudno. Wszystko to wrzucę. Dobra, dziękuję wam bardzo za oglądanie. Ja jestem Delta i widzimy się w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Ford Racing trzy. Cześć!